Maverick Szczecin się kłania.
No, cześć Maverick Szczecin, tutaj Wojtek Reda. Aktualnie robimy test pokazowy działania F R N-u. Jak to mniej więcej tutaj chodzi, o co w tym wszystkim chodzi, że mamy tutaj bramkę internetową i tak dalej, żeby pokazać wszystkim innym użytkownikom e, mniej więcej działanie tego i mm, proszę o krótki komentarz.
Krótki komentarz. No to krótki komentarz jest taki, że nadaję ze Szczecina. Wątpliwości. E, można sobie sprawdzić dokładnie Muzeum Techniki i Komunikacji w Szczecinie, ten rejon. A nadaje w, ze stacji, która jest umieszczona e, z antenką wyrzuconą na parapet, niestety mało profesjonalnie, ale jakoś funkcjonuje. Ja dobijam się do bramki takiej jak wy testujecie, prawdopodobnie jest umieszczona w Szczecinie w odległości ode mnie około trzech kilometrów w linii prostej, czterech, ale ja nadaję pomiędzy budynków, więc mam też ograniczone możliwości, nasze anteny się nie widzą. W tej chwili bodajże lecę, no prawdę mówiąc, dziesięć watów. Nie mogę tego niestety zmniejszyć. Eee, i, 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 i nie wiem, jak tam do was dochodzę, więc też was poproszę przy okazji, jak to wygląda.
No wygląda, powiem Ci, to bardzo dobrze, bardzo dobrze. Lekkie, lekko urywa, leciuteńko urywa, ale nie jest źle, ogólnie dobrze to słychać. E, tak to by mniej więcej wyglądała taka krótka prezentacja. Tutaj myślę, że ją ustawimy, wrzucę ją później na YouTube'a. Tutaj po prostu pokażę mniej więcej, o co chodzi w F R N-ie, że dzięki temu, że możemy wszyscy tutaj rozmawiać, na przykład ja siedzę tutaj na Pomorzu, rozmawiam ze Szczecinem, jeszcze mam radio przy sobie i wszystko jest w porządku. Dziękuję, Maverick siedemdziesiąt trzy i do usłyszenia.